Jako prawilny youtuber, jak coś się, wiecie, psuje, coś nie wychodzi, to trzeba nagrać o tym filmik, nie? Więc no, byliśmy na zakupach i nagle, w sensie przy odpalaniu auta wyskoczyło mi, że ten filtr zapchany, ten DPF i tak dalej. No to trochę, jakby powiedzieć, wyższe obroty dałem, żeby on się zaczął wypalać. Udało się, zaczął się na chwilę wypalać, ale potem nie tyle zaczął lecieć dym z tyłu, taki typowy jak przy DPF-ie i smród, tylko zaczęło walić spalenizną jeszcze w aucie, nie? I dym zaczął taki jakby uciekać też spod maski, co już jest trochę <laughs> bardziej niepokojącym symptomem. Więc jako prawilna osoba, co się nie zna totalnie na autach, podniosłem maskę i jedyne, co potrafiłem sprawdzić, to poziom oleju i poziom płynów. Więc no, sprawdziłem poziom oleju. Niby na ciepłym silniku się nie powinno sprawdzać, ale w sensie no niby źle się wtedy sprawdza, ale okej, no sprawdziłem. I olej ogólnie o gęstości wody, więc nie powinien taki być, tyle to wiem, nawet nie znając się na autach. No i śmierdzi, jakby dosłownie się jarało tam, więc żeby nie zatrzeć silnika do końca, żeby to auto mi chociaż jeszcze trochę dojeździło, jedziemy, to znaczy ja jadę wymienić olej, bo to jest jedyne sensowne jakiekolwiek wyjście na ten moment, bo nie chcę ryzykować, że będziemy gdzieś jechać i nagle się zatrze ten silnik do końca i już wtedy będzie, w sumie nie będzie żadnej opcji, co z tym dalej robić. Tak jak ten olej wymienię, to chociaż będzie normalnie chodził. Zrobię wam quiz, o taki o, jakiej marki jest to auto.
I got it bad, 'cause the way you're looking at me keeps driving me mad. I don't understand how you do it to me. I don't wanna go back. But I can't even see when you're next to me. I don't know how you do it, don't know how you do it, but I can't even see when you're
Mam jeszcze minutę przerwy, więc dzisiaj mamy dzień ogólnie z priorytetem na przysiad. Tak o dzisiaj 3 serie na 3 powtórzenia na 155. Odkąd zacząłem znowu siady robić, jakkolwiek. Jest to teraz najwyższy wynik teraz w serii. W tym roku, jak byłem na takiej świńskiej masie, doszedłem do 205. Wiem, że przysiad jest mocno biodrowy i jak to niektórzy mówią, jest pół dzień dobry, pół przysiadem, taka hybryda, ale no po prostu taki jest mój przysiad i nie mam zamiaru jakby nic z tym robić. Zależy mi tyle tylko, żeby to powtórzenie ewentualnie na zawodach było zaliczone i na niczym więcej, nie? Ten przysiad nie musi być ładny, nie zależy mi na tym, żeby dojść po prostu do jak największego wyniku. I tyle, nie? Wchodzimy teraz na ostatnią serię.
I got it bad, 'cause the way you're looking at me keeps driving me mad. I don't understand how you do it to me. I don't wanna go back.
Odhaczone. Zadziwiająco ta trzecia seria poszła w miarę przyjemnie. Więc no, na następny trening dokładamy. Zobaczymy, czy 2,5 na 157,5, czy na 160. Ale dopóki to idzie w miarę liniowo, że mogę sobie dokładać z treningu na trening, to jest fajnie, nie? Bo nie trzeba jakby myśleć, czy powtórzenia, czy ciężar. Idzie ciężar, to jest najważniejsze. Tu miała być taka hehe wstawka, że takie mam zmęczone nogi, że muszę na rękach iść kończyć trening, ale nie dałem rady tak długo chodzić na rękach. Ogólnie olej wymieniony, w miarę szybko poszło. Pierwszy raz wymieniłem tak szybko olej, bo po przejechaniu niecałych chyba gdzieś, czy tam 10 tysięcy, czy niecałych 10 tysięcy. Ostatnio wymieniałem, jak przejechałem, jak byłem na plusie 10 tysięcy, czyli 10 tysięcy za późno. No, więc się wyrównało, niestety. Ale no, usłyszałem, że to może być kwestia uszczelki pod głowicą. Jest to nie najlepsza informacja, ale No, miejmy nadzieję, że będzie ok po prostu. No. Bo bez auta ciężko żyć bez auta teraz w tych czasach i wszędzie się komunikacją poruszać, czy cokolwiek zakupy trzeba robić, gdzieś podjechać, no to jesteś uzależniony od wszystkiego i no ciężko by było gdzieś zrezygnować z tego, powiedzmy, nie wiem, komfortu, no bo tak można to w sumie trochę nazwać, nie? Jednak posiadanie auta i przemieszczanie się samochodem to swego rodzaju komfort. Dzisiaj co dzisiaj? Nie wiem co dzisiaj. Dla tych, co mnie znają, będą wiedzieli, a dla tych, co nie, no to będą mieli niespodziankę albo i nie. W sumie stereotypowo ciężko trafić w inną markę, bardziej niż w tą. No.